Dzisiaj więcej fantów do Bory. Tu jest koło pasowe pompy, pompa wspomagania. Jedna i druga. Zamówiłem dwie, nie wiadomo, która będzie pasowała. Termostat z uszczelką. Tak, więc termostat z uszczelką, dwie pompy, koło pasowe. A, jeszcze, jeszcze rolka, rolka napinacza paska gdzieś powinna być. To mam nadzieję, że tu będzie, bo jak albo zapomnieli i nie dali. Zaraz zobaczymy. Czy to tu? O, ta pompa się otwiera w innym miejscu? Nie. Gdzie to się otwiera? Tu, tu się otwiera. Okej, jest. Jest rolka napinacza. Okej, wszystko jest. Ale siedzi ciasno, dobra. To od razu na żywo, bo szukałem różnicy. Myślałem, że te pompy są identyczne. Otóż nie. Nie są identyczne. Różnica jest taka, że ta pompa ma tutaj dwa jakby mocowania, przez które przechodzi śruba. O, jedno, drugie. A ta ma jedno, <laughs> tylko dolne mocowanie, nie ma górnego. To jest cała różnica między tymi pompami. No, więc ta z jednym mocowaniem to jest Kamoka P P sto siedemdziesiąt sześć. Zresztą tu P P sto siedemdziesiąt sześć. A ta z dwoma mocowaniami tutaj, po tej stronie, to jest Kamoka P P zero zero osiem. Może komuś to się przyda w przyszłości, jak będzie do swojego e, samochodu potrzebował kupić pompę i, i nawet po winie sprzedawca nie będzie wiedział, która jest dobra. No to patrzymy na starą pompę, gdzie ma, jakie te, tu po tej stronie, jak te uchwyty ma. No i wybieramy P P sto siedemdziesiąt sześć lub P P zero zero osiem pompę Kamoka. Mam tu coś, coś do Bory przyszło, paczkę już rozpakowałem. Z Berlina, z Berlina szło. Co to mogło być? Ano, obudowa, obudowa termostatu do Bory V pięć dwa trzy litra A G Z. Już normalnie, no nie ma, nie ma takich rzeczy, trzeba poszukać, żeby coś takiego kupić. Kosztuje to za dużo. <laughs> Kosztuje to za dużo. O, i tu jeszcze, no, na tej obudowie mi zależało, to potrzebowałem, a tu jeszcze nie wiem, co, co to jest w sumie. Musiałbym przeczytać tam, gdzie kupowałem. Znaczy, w sumie to kupiłem na Allegro, a przyszło z Berlina. To ciekawe, no nie? Autodoc. Mam nadzieję, że będzie pasowało, że to jest, że to się zgadza, że to do mojego, do mojej Bory. No dobra, to się okaże, czy będzie pasowało. A w międzyczasie Zanim się okaże, to mogę powiedzieć, że to jest... Co, co to jest? To jest Mapco dwa osiem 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 jeden. No właśnie, A G Z Motor, Volkswagen Bora, Golf cztery V pięć, V pięć. Termos, termostat Gehäuse. No czyli dom termostatu, obudowa termostatu. No. Oczywiście było to odpowiednio zabezpieczone. Tutaj także spoko, spoko było zabezpieczone, przyszło w jednej całości, więc jest ok. No dobra, sprawdziłem, nie myliłem się, więc to jest obudowa termostatu, a to jest rura chłodząca. No, więc luz, to jest rura jednak chłodząca. No, więc dobra, to powiem, zapłaciłem za to siedemset dwadzieścia siedem złotych. Także kasa jest konkretna. Normalnie coś takiego to powinno kosztować, ten, nie wiem, dwieście z hakiem. Ale że to już jest, kurde, niedostępne praktycznie, no to tyle kosztuje. A jak się nie poszuka tak dobrze, jak ja poszukałem, to można zapłacić więcej. osiemset trzydzieści, osiemset osiemdziesiąt, ponad dziewięćset zależy. No więc ogólnie to jeszcze idzie znaleźć, ale ceny są wysokie. Oto mój najnowszy nabytek do Volkswagena Bory. To są kapsle na śruby mocujące koła, więc jeśli macie stare, zardzewiałe śruby, możecie kupić takie kapsle, sobie założyć i zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tak oto wyglądają stare, zardzewiałe śruby. Jeżeli by ktoś nie wiedział, to pokazuję. Zaraz zobaczymy, jak będą wyglądać z tymi kapslami. O, z tymi kapslami. Zaraz zobaczymy. O! Jeden już siedzi, ale się pięknie błyszczy. No ja bym powiedział, że teraz to wygląda cudownie, więc według mnie inwestycja się opłaca. Zaraz zobaczymy, czy tak samo łatwo jak się zakłada te kapsle, da się je zdjąć, bo tutaj w zestawie był taki przyrząd do ściągania tych kapsli. Zaraz zobaczymy, czy działa. Czy da się to tak samo łatwo ściągnąć. Otóż da się. Da się, ale ciekaw jestem, ile ściągań ten przyrząd wytrzyma, zanim się połamie. Bo jest taki, powiem, no, no nie, nie sprawia wrażenia wytrzymałego. <laughs> I teraz tak sobie myślę, skoro raz spróbowałem i to tak niezbyt ochoczo schodziło, to dobrym pomysłem może być tutaj lekko to nasmarować czymś i dopiero wtedy nałożyć. To może wtedy po paru miesiącach nie będzie problemu tego zdjąć. Na przykład jak będziemy chcieli koła wymienić. To może być dobry pomysł, troszkę to nasmarować od środka.
Ja tu akurat mam smar miedziany i nie zawaham się go użyć. Zaraz sobie lekko przesmaruję te nasadki, te kapsle od środka i zamontuję. No, jest troszkę smaru i zakładam. Tak, to nie jest... O, jest ciach, idzie, weszło, siedzi. Zobaczmy, czy da się to zdjąć teraz łatwiej, czy to za mało, czy to jeszcze za mało smaru. I zobaczmy. O, moment. Ło, ale poleciało w trawę. Jest. Tak, no cóż. No zdecydowanie lepiej nasmarować niż nie nasmarować. Najpierw próbowałem palcem, ale jednak lepiej wychodzi śrubokrętem sobie to nasmarować. No to na koniec porównajmy efekt z kapslami, bez kapsli i jeszcze raz z kapslami. No jest różnica. A mi wydaje się, że warto. Fajnie to wygląda z kapslami. Jeszcze tylko felgę umyć i będzie fajnie w ogóle. Smar miedziany pewnie nie jest najlepszy do tego typu zastosowania. No ale cóż, taki mam, taki używam, jak na typowego druciarza przystało. No, już ostatnie koło. W komentarzach możecie pisać, jakiego smaru wy używacie i dlaczego to smar do maszyn rolniczych. Jak to mówią, nie smarujesz, nie jedziesz. Ja nasmarowałem, założyłem kapslę i idę do domu. No i, i ja nasmarowałem i, i nie pojechałem. I no, smaruję i nie jadę. Kapsle zamontowane. Według mnie wygląda to bardzo fajnie. Nie pamiętam już, ile kosztowały, ale nie były drogie. Jeszcze w opisie filmu pewnie napiszę, ile to kosztowało. Może dam linka. Pod filmem zamieszczam jeszcze link do porównywarki ubezpieczeń mubi kropka p l. Możecie tam kupić sobie ubezpieczenie O C, A C, N W, Assistance, co kto chce i otrzymać bonus, zwrot sto złotych i tak na dwa samochody w waszym życiu. Korzystam, jestem zadowolony, polecam. W Volkswagenie Bora drutowania ciąg dalszy, więc mam tu taką listewkę, która się nie trzyma, odpada, bo tu są totalnie wyłamane zaczepy. Tu jest jakiś, ale ten jest totalnie wyłamany, ten jest też połamany i ogólnie Ten jest też mocno połamany, więc ogólnie to ciągle wypada, nie trzyma się. No i sobie zastanawiałem się, jak to zrobić, bo nie chcę tego na kropelkę przyklejać, żeby potem nie móc tego w razie czego zdjąć. No i sobie wymyśliłem, że jak już drutować, to drutować, więc sobie przykleję to na taśmę dwustronną. Tak mi się wydaje, może się uda, nie wiem właśnie, bo taka taśma dwustronna, ona jest trochę gruba. Nie wiem, czy to mi nie będzie odstawało, ale w sumie, w sumie odstawać, czy tam będzie milimetr, czy nie, ważne, żeby siedziało. Kurczę, normalnie mi to odpada, a teraz siedzi. O, jest, dobra. Więc jakby to gdzieś tutaj dać, no w sumie to tam będzie odstawać trudno, ważne, żeby siedziało. Więc gdzieś tutaj sobie przykleję, może tu i tu po plasterku i już będzie trzymało. Może tu kawałek. Najpierw warto to czymś przemyć, odtłuścić, więc ja płynem do szyb sobie to umyję. No więc dałem sobie w trzech punktach, teraz odkleić te folijki z wierzchu jeszcze. No i przyklejone. Na razie trzyma. Tutaj trochę, tu trochę odchodzi, tu nie trzyma, ale ostatnie miejsce, w którym jest przyklejone, chyba gdzieś tu było. Tak, gdzieś tutaj. No i ciekaw jestem, jak długo to potrzyma. Widzę, że góra chyba już się odkleja. Nie wiem, czy się jest odkształcone, czy co. Tak, góra, góra nie chce trzymać. Niestety, widać, że to jakoś kształtu nie trzyma ten element. No cóż, no zobaczymy. Może zatrzyma się przynajmniej na tych dwóch pozostałych miejscach, gdzie przykleiłem. Może nie odpadnę przy pierwszym wyjeździe moim gdziekolwiek. Drutować to drutować, bo drażni mnie jeszcze ten pęknięty plastik tu na podszybiu. Więc też go sobie zaraz umyję. I zakleję taką taśmą wodoodporną, którą już kleiłem przewód odmy, bo nie da się do tego samochodu kupić przewodu odmy już oczywiście. Ładnie umyte. Oczywiście nie ostrzy aparat. No i zaraz będzie klejone. Jak otworzyłem maskę, odkryłem, że to pęknięcie idzie dalej. Dalej, dalej, dalej i aż, aż tu, to prawie całe pęknięte było, więc aż tu musiałem aż dotąd zakleić. Tu, o, tu, tu widać to pęknięcie. To jest, to jest wszystko pęknięte, tu jest pęknięte. Więc wszystko, wszystko to zakleiłem. Więc ci, którzy uważają, że taśmą klejącą i trytkami wszystko da się naprawić, tak, da się. Z daleka to nawet nie widać, że było coś robione. To by było na tyle dziś. Kciuki w górę. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, oglądajcie moje pozostałe materiały i zapraszam w przyszłości. Cześć!